A teraz przydałoby się niskie kopnięcie, dlatego że Brazylijczyk zmienił pozycję. Ma nogę Kułaka. Kułak się raczej nie uratuje. I Brazylijczyk ma powalenie, ma to, co chciał.
Ale niewiele czasu, pół minuty do zakończenia trzeciej rundy. E, tutaj się już nie powinno nic wydarzyć. Sklinczować, trzymać swojego przeciwnika, nie dać się rozpędzić Nobredze, nie dać złapać pozycji, e, żeby nie było tu żadnej techniki kończącej. I ta walka przez Krzyśka Kułaka powinna być wygrana, e, bo ta trzecia runda całkowicie e, pod jego dyktando.
Spiął w tej chwili noc, zgina lewej nodze swojego rywala. Ma go w półgardzie. Tylko osiem sekund do zakończenia tej walki i jeszcze sędzia ją podnosi.
Za pracę głową Vitor Nobrega został ukarany e, żółtą kartką, czyli minus punkt, a to wskazuje nam, że ta runda wygrana do ośmiu.
Dlatego, że już w tej chwili zabrzmi ostatni gong i po piętnastu minutach tego pojedynku za chwilę poznamy zwycięzcę.
International K S W Middleweight Champion is Krzysztof Kułak.
No to już Państwo wiedzą, z kim mamy do czynienia. Krzysztof Kułak, zwycięska walka z Nobregą. Mam dla Ciebie świetną wiadomość, Krzysiek. To starcie było najlepiej oglądane podczas całych konfrontacji sztuk walki trzynaście.
To znaczy myślę, że dlatego chyba, że najodpowiedniejsza do godzina. No, ludzie i nie poszli
No, nie bądź, nie bądź
Bardzo
spać,
taki skromny, nie bądź taki skromny.
skromny.
i nie poszli spać i, i włączyli telewizory po prostu.
Powiedz,
I
powiedz nam, jak ważna była dla ciebie ta walka i, i jak ważna była wygrana.
to znaczy w każdym... No tak, tak.
Każda walka jest ważna, ale
I e, w życiu sportowca przychodzi taki moment, że wszystko stawia na jedną kartę. E, ja gdzieś tam prowadzę klub sportowy i po prostu jeszcze gdzieś tam próbuję się douczyć i, i po, wszystko postawiłem na jedną kartę i przez te cztery pięć miesięcy wyłączyłem się całkowicie z życia e, towarzyskiego, prywatnego i wszystko postawiłem na, na jedną kartę i udało się. Cztery lata startów w K S W i osiem lat startów w M M A, no tak jak przed chwilą powiedziałem, jest to uczucie porównywalne do jakiejś tam euforii. Akurat ta walka i to zwycięstwo, uczucie porównywalne do, do euforii po prostu, nie?
Adrenalina to jeden z członów i nazwy twojego klubu i, i, i myślę to, co przemawia w ringu. Ile czasu potrzebujesz, by później dojść do takiego, takiej normalnej równowagi, bo, bo w ringu naprawdę to, to napięcie, ta, ta adrenalina dochodzi do takich chyba ekstremalnych wartości.
To zależy od walki, no jeżeli gdzieś tam jest y, walka z y, dobrym pięściarzem, z jakimś dobrym, e, dobrym zawodnikiem, który boksuje, no to jeśli chodzi o fizyczność, to no tak, z dwa, trzy tygodnie gdzieś tam ten wstrząs mózgu musi się unormować, a, a psychicznie no to z tydzień, dwa na pewno, no, gdzieś tam, a później się odrabia zaległości, przynajmniej ja teraz odrabiałem zaległości, no cały miesiąc odrabiałem zaległości, które musiałem e, zrobić, e, przygotowując się.